Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mamy 15 500, no i dziś będziemy sobie otwierać skrzyneczki, no chyba teamowe. Dalej będą piłowane? Albo nie, traina. Dzisiaj pociśniemy traina. Był fiwierek, trzeba traina, bo nie było traina, a trzeba zaliczyć trainika. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie i 2,10 na start. Możecie wpłacić blikiem, Visa, przelew online, skiny, krypto, Discordy oraz inne. Jak wpłacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w Most Wanted evencie. Daily Case, 124 godziny darmowa skrzynka, no i na samym dole social case, C2, Discord, Instagram i Facebook Case. Także co? Jeszcze przypominam o moich giveawayach od dychy do 25 zł z moim kodzikiem ASAX możecie wygrać jakąś kostkę. Dobra. Train Collection. Na Jesterze? Tak, na Jesterze polecimy. Long Dog. Factory New. Lecimy. Dropimy. No i zarąbiście już na dzień dobry. Long Dogek. Jeden. Tylko że minimal wear niestety. Oj. Nie podoba mi się to, jak to leci. Mogłoby trochę lepiej. Daj tego long doga. Jest. Field tested i Hellish Factory New. Pięknie. 1400. Long dog Factory New. Bang. W końcu. Już jesteśmy na plusiku fajnym. To mi się podoba. Lecimy dalej. Whiteoucik. Lateraż. Dobra. 1000. No nieźle. Long dog. Battle Scarred, bo Battle Scarred, ale zwróciło się. No daj jeszcze Factory New. Jednego. Jest. Well worn. Dobra, lateraż. No daj tego long doga. Proszę cię. Factory New. Oj, za bardzo idziemy w dół. To mi się... No mogło dać. Hellish, Minimal Wear. Come on, long dog. Jeszcze raz daj mi tego long doga. No nie da mi. No, nie odpuszczę.
Dobra. Albo odpuszczę. Lecimy tak. Train. 20 skrzynek. 3 standard, let's go. Dobra. Isamu Jadren. Hellish. Dobra, Battle-Scarred. Nieźle. Kolejny Battle-Scarred Hellish. Okej. Long Dog. Factory New. Pięknie. Tak. Tego potrzebowałem. Hellish Factory New? Field Tested. Okej. Hellish. Factory New. 600. Let's go. Już jesteśmy na totalnym plusie. I oby się tak utrzymało do końca. Long Dog. Adrian. Field Tested. Dobra, Field Tested. Może być. Long Dog. Field Tested. Dobra. Dobra, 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 dobra. Daj mi jeszcze Long Doga. Daj mi Long Doga, proszę, daj mi go. No. Słabo, coś. Coś słabo. Nie podoba mi się to. Factory New Long Dog. Trzy ostatnie skrzynki. Proszę, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi Long Doga. Ostatnia. Proszę. No ty ściero. Ty ściero. Dobra, Underdog. No Underdog nawet tam by nie wygrał, bo Isamu by wygrał. No dobra, lecimy. Michael i Rosso. No, Hellish. MW jeszcze. No jeszcze jakby Long Dog poleciał Factory, to bym... Ugh.
O! Well worn. Spoko. MW, Whiteout. Ogólnie on dostał Helisha Factory New, dobra, Rosso dostał. No, Lateraż Factory New. Spoko. Dobrze nie ten long dog. Dobrze nie ten long dog. To jeszcze jest do odratowania. Jeszcze jest. Hellish. Okej. Michaelowi. Factory New. Pięknie. Mi well worn. Dobra, kij. Ale Factory New Michaelowi. Jeszcze tylko Rosso. Coś dobrego nie trafi. Dobra, field tested. No Rosso musiałby trafić Factory New. Albo dwa razy Helisha w faktorce. Nie wiem, cokolwiek. Factory New. Lateraż. Field tested. Proszę, daj mu Factory New. Daj mu Factory New. Daj. Japi. Dobra. No nic. Próbowałem. Ostatni raz spróbuję. Dobra. Factory New. Dobra. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.